Subaru wyjawia drużynie prawdziwą tożsamość Louis, co spotyka się z wrogością wobec małej, nawet jeśli ta uratowała ich chwilę temu. Subaru, nie widząc innego wyjścia, oddziela się od drużyny razem z małą arcybiskup. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża piąty rozdział tomu 29 pod tytułem Spotkanie, którego chciały gwiazdy. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. Już teraz ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora uciekać przed przyjaciółmi i wrogami. Rozdział rozpoczyna roztrzęsiona wcześniejszą deklaracją Subaru Medium. Wciąż nie potrafiła dać wiary w to, czym jest Louis. Vincent mimo to zamierza skupić się na szukaniu Olbarta. Al mówi, że cesarz chyba nie chce zostawić Subaru samego, gdy ten mówi, że ich sytuacja się nie zmienia i muszą odnaleźć Olbarta. Uświadamia go, że nawet jeśli są towarzyszami, to jeśli tylko Al lub Medium staną się bezużyteczni, to ich także porzuci. Subaru razem z Louis uciekając przed ścigającymi ich rogaczami. Subaru, widząc, jaką siłą dysponuje Louis, nie zamierza pozwalać jej walczyć, aby przypadkiem kogoś nie zabiła. Zastanawia go, co by było, gdyby była z nim Rem. Nawet się cieszy, że była nieobecna. Zauważając rogi na głowach każdego ze ścigających go nieludzi, zastanawia się, czy bliźniaczki też kiedykolwiek spotkały prześladowania z tego tytułu. W końcu ogry również dysponowały rogami. Odpędza od siebie myśli o tych, których brak go dobijał. Przytulił mocniej Louis, mówiąc, że nie pozwoli jej nikogo zabić. Gdy uciekają przed całym tłumem, zagaduje ich tajemniczy mężczyzna, mówiąc, żeby ukryli się w powozie, przy którym stoi. Gdy pościg przebiega obok, tajemniczy mężczyzna przedstawiający się jako Ublik mówi, że już mogą wyjść. Subaru pyta się, dlaczego im pomaga. Ublik pyta, czy odpowiada mu wytłumaczenie, że nie może pozwolić na to, aby ktoś skrzywdził dzieci. Subaru nie wierzy w takie przypadki, zwłaszcza że posiadał wóz. Ublik mówi, że wóz nie należy do niego, tylko akurat stał i należy do kupca, który prawdopodobnie handluje w jednym ze sklepów. Subaru pyta się go, jakim cudem zdarzył się taki cudowny przypadek, że Ublik znalazł się akurat tam, gdzie był im potrzebny. Mężczyzna mówi, że był na spacerze, a jeśli Subaru myśli, że chce ich oszukać, to odpowiedź, której szuka, jest w nim. Przepowiedział to, że ma im pomóc i wypełnił przepowiednię. Subaru bierze ze sobą Louis i mówi Ublikowi, aby skończył z wróżbami. Gdy odchodzą, Ublik mówi, że dla niego koniec z wróżbami jest niemożliwy. Wszakże był pieśniarzem gwiazd i musiał wypełniać ich wolę. Teraz mieli trochę spokoju i Subaru mógł na spokojnie pomyśleć. Nagle Louis zaczęła jęczeć i pokazywać na pałac Jorny. Subaru uświadomił sobie, że właśnie to było Naraku, miejsce z widokiem na dno piekieł. Nazwał Olbarta wrednym dziadem, albowiem doskonale wiedział, że nie wpuszczą ich do pałacu, nawet jeśli powiedzą, że są posłami, to przez formę dzieci nikt w to nie uwierzy. Wiedział, że to właśnie tam znajduje się Olbart, dlatego popatrzył na Louis i poprosił ją, aby przeteleportowała ich do pałacu za pomocą wcześniej użytej techniki. Przy użyciu kilku skoków znaleźli się w pałacu Jorny. Subaru już cieszył się z sukcesu, gdy o mało nie zwymiotował.
Niestety każdy skok Louis wywoływał ogromne mdłości, więc Subaru wolał uważać. Skradali się przez korytarze pałacu, zastanawiając się, jak dostać się na górę. Dużo ryzykowali, bo co gdyby przez przypadek znaleźli się w komnacie Jorny tuż przed nią. Subaru mówi na głos, że Jorna nie może ich zauważyć, na co Jorna pyta się, co się stanie, jeśli ich zauważy. Ja po prostu uwielbiam sceny, gdy ktoś kogoś obraża albo mówi, że musi na niego uważać, a ten ktoś pojawia się nagle za nim, przed nim, pod nim. Subaru z przerażeniem patrzy na Jornę, która wydaje się jakaś inna niż wtedy, gdy ją widział w sali audiencyjnej. Mówi, że on i Louis wyglądają uroczo, trzymając się za rączki. Zasłania usta rękawem, mówiąc, że usta same układają się w uśmiech. Pyta ich, co robią w jej pałacu i czy nie przyszli czasem do Tanzy. Subaru idzie w to kłamstwo. Jorna mówi, że niestety Tanza tymczasowo jest na misji w mieście, lecz powinna wkrótce wrócić. Jorna postanawia oprowadzić ich po swoim pałacu, albowiem to jej obowiązek jako gospodyni. Jorna pyta, dlaczego Subaru ma tak zmartwioną minę. Ten mówi, że przyjechał do miasta z pewnym strasznym dorosłym i zrobił coś, czego nie da się odwrócić i ten dorosły jest na niego zły. Jorna mówi, że dzieci nie powinny cierpieć z powodu dorosłych i ukarze każdego, kto podniesie rękę na dziecko. Subaru przypominają się słowa Tanzy odnośnie Jorny, że była pełna miłości dla przyjaciół i gniewu dla wrogów. Uświadomił sobie, że Jorna lubi dzieci i otacza je opieką tak jak wszystkich nieludzi. Jorna mówi, że Louis i Subaru są w mieście nowi, w dodatku nie są nieludźmi. Pyta Subaru, co sądzi o jej mieście. Subaru szczerze mówi, że miasto jest bardzo ładne, a wszystkie rasy wydają się żyć obok siebie mimo prześladowań, jakie je spotykają. House Flame mimo swojej nazwy było piękne. Jorna cieszy się, słysząc tak szczerą opinię. Subaru mówi Jornie, że chciałby ją przeprosić, albowiem miał ją za kogoś przerażającego. Lisica mówi, że nic nie szkodzi. Była bardzo silna, a co za tym szło, uważano ją za potwora. Ona sama często stwarzała takie pozory, albowiem silni ludzie często chcieli, aby się ich bano. Chwilę później Subaru wyskakuje z balkonu na jeden z pałacowych dachów i podchodzi do Olbarta, mówiąc, że go znalazł. Druga runda wchowanego dobiegła końca. Ten rozdział był świetny, nawet bardzo, głównie przez postać Jorny. Na sam początek powiedzmy sobie coś o jednej bardzo ważnej postaci, która się tutaj pojawiła, a mianowicie o Ubliku. Ublik jest pieśniarzem gwiazd, czyli wróżbitą, który wypełnia wolę gwiazd, by Volaki nic nie zagrażało. Ciekawe są słowa Ublika odnośnie tego, że odpowiedź, dlaczego im pomógł, Subaru nosi w sobie. Są to słowa, które można rozumieć na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest fakt, że Subaru ma imię pochodzące od gwiazd, co w serii było niejednokrotnie podkreślane, w końcu właśnie dlatego Subaru tyle wie odnośnie Plejad, a także imion arcybiskupów. Drugie znaczenie brzmi Satella. Otóż Wiedźma Zazdrości odegra sporą rolę w następnych rozdziałach, a określenie wielki kataklizm może wam nakreślić, co się lada moment wydarzy. Ublik pojawił się już wcześniej, wspomniany przez Vincenta w trakcie podróży do House Flame, a także w pałacu Jorny, gdy Kafma i Olbart walczyli z Subaru, Medium i Alem, chociaż Walką ciężko to nazwać, raczej uciekali. Nie odegrał żadnej znaczącej roli aż do teraz, aczkolwiek ta postać ma ogromne znaczenie w Volakia, bo w końcu czytając z gwiazd dba o to, by Volakia nic nie zagrażało. Dość nietypowa postać, albowiem wydaje się być strasznie słaby jak na ważną personę w Imperium, gdzie siła decyduje o statucie. Druga kryjówka Olbarta, nie wiem jak dla was, ale dla mnie od samego początku była dość oczywista. Otóż Naraku, czyli miejsce z najlepszym widokiem na dno piekła, aż krzyczało, że to dach pałacu Jorny. Chaos Flame jest określany miastem demonów, a to można interpretować jako piekło samo w sobie. A zatem było oczywiste, że chodzi o jeden z najlepszych punktów widokowych na tę cudowną otchłań, jaką był pałac samej władczyni Chaos Flame. Jorna w tym rozdziale daje się poznać z zupełnie innej strony. Piękna lisia intrygantka, władczyni chaosu, a także pani Chaos Flame miała wejście dokładnie takie, jakiego oczekiwalibyśmy od buntowniczej piękności ze statutem jednego z dziewięciorga boskich generałów. Budzi grozę, jest przerażająca, kieruje się konkretną, zrozumiałą tylko dla niej logiką, a do tego bawi ją, jak ludzie skaczą sobie do gardeł. Tymczasem Tanza widzi ją jako osobę pełną ciepła, bunt był odwetem za śmierć jakiejś dziewczynki, a tutaj to już w ogóle wręcz emanuje ciepłem i troską wobec dzieci. No powiedzieć, że Jorna to hot mamuśka w okolicy, to chyba trafne określenie. Jorna w tym rozdziale pokazuje to drugie oblicze, o którym mówiła Tanza, czyli pełna miłości wobec przyjaciół. W normalnych okolicznościach, a już na pewno w Volakia, gdy ktoś o sile i władzy Jorny widzi na swoim terenie dwójkę dzieci, to prędzej albo je zabija, albo chwyta w niewolę i torturuje, by wydobyć informacje, albo po prostu strzela im kopa w dupsko, żeby wyleciały przez okno. Tak przynajmniej widzę Volakię. I obawiam się, że Subaru podziela ten tok myślenia. Jorna nie robi żadnej z tych rzeczy. Ona nie dość, że szeroko się uśmiecha na widok dwójki małych i uroczych dzieciaczków, to jeszcze okazuje im troskę i zrozumienie wobec tego, że mogą się jej trochę bać oraz deklaruje, że jeśli ktoś zrobi im krzywdę, to nie ręczy za siebie. Jorna jest świadoma tego, jak nieznajomi ją postrzegają i sama przyznaje, że silni ludzie chcą, aby się ich bali. Natomiast w Chaos Flame, dołączając do społeczności, możesz być absolutnie pewien, że żadna krzywda cię nie spotka, tak długo jak nie sprawiasz w tym miejscu problemów. Jorna pokazuje, że jest wręcz matką dla całego Chaos Flame, troskliwa, miłosierna i opiekuńcza niczym bóstwo strażnicze. Swoją drogą samo Chaos Flame wydaje mi się być jednym z najprzyjemniejszych miejsc w całej Volakia. Przeróżne rasy żyją obok siebie i mogą być pewne, że żadna krzywda ich nie spotka, nieważne czy masz kilka par rąk, czy hodujesz w swoim ciele robaki, czy twoje ciało składa się ze światła, a nawet jeśli masz rogi. Jorna stworzyła utopię dla wszystkich i wydaje się być naprawdę wspaniałą osobą. W dodatku może nam przypominać o pewnej srebrnowłosej półelfce. Miasto demonów jest trochę tym, do czego dąży Emilia. Wszyscy się ze sobą dogadują i nikomu nie dzieje się krzywda. No cóż, komunizm jak widać nie jest zły, jeśli odpowiadają za niego półelfy i lisie mamuśki. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Wattpada, TikToka, Xa, Facebooka oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania mangi Oshinoko. Kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero, gdzie zacznie się dziać gruba wiksa już za tydzień. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska ludziska.